Spotkaliśmy się dzisiaj, aby wspólnie poprzeć deklarację, aby manuskrypt historyczny pozostał w Toruniu. Jest on niezwykle ważny dla tożsamości Torunia, tożsamości regionu, ale myślę, że też dla całej historii Polski. Wskutek różnych wydarzeń historycznych, zabory, wojny, zawieruchy różnego rodzaju historyczne, my nie mamy zbyt wiele takich zabytków. Nie mamy zbyt wiele też tego typu rękopisów. Dlatego uważam, że on jest niezwykle cenny dla Torunia i dla Polski, dla dziedzictwa narodowego. Ponadto on świadczy, w moim przekonaniu, o przyjaźni polsko-węgierskiej. Każdy, kto tutaj przyjeżdża, każdy turysta może ten manuskrypt obejrzeć, może z nim się zapoznać i poznaje przez to cząstkę historii Węgier. Myślę, że to jest niezwykle ważne. Przecież my bardzo dobrze opracowaliśmy historię tego dokumentu, przedstawiamy ją, udostępniamy. To pierwsza sprawa. Druga sprawa. Myślę, że też mógłby to być, ten dokument mógłby być początkiem jakiejś wymiany muzealnej pomiędzy Węgrami a Polską. I to jest najlepsza droga zacieśniania przyjaźni. Nie tyle przekazanie go Węgrom, ale współpraca pomiędzy Toruniem, Polską a Węgrami, jeśli chodzi o wymianę różnych dóbr kultury. Chodzi mi o ekspozycje, które przecież poszczególne placówki mogą udostępniać.